Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj opiszę herbatę z prowincji Guandong. Ona ma, słuchajcie, prawie 30 lat. Nie wiem, czy nie 28 czasem. Dostałem ją od swojej cioci, bliźniaczki mojej mamy. Ona wygląda w ten sposób, to jest pudełko. To jest herbata Yinghten i prowincja Guandong, z której ta herbata pochodzi. To jest prowincja, słuchajcie, w południowo-wschodnich Chinach. I tutaj w tej prowincji mówimy językiem kantońskim. Tak samo jak mówi się językiem kantońskim również w Makao i w Hongkongu. Stolicą prowincji Guandong jest Kanton. Sama prowincja liczy 170 900 km2. I co tutaj jeszcze można powiedzieć, no to to, że posługuje się, tak jak mówię, językiem kantońskim. Podobnie jak w Makao, prawda, jak i tutaj w Hongkongu. Ponadto jeszcze, słuchajcie, z takich ciekawych rzeczy to Kanton również od XVI do XIX wieku był najważniejszym portem morskim w Cesarstwie Chińskim. Dobrze, zatem teraz sobie zalejemy herbatę, najpierw małą ilością wody, po to, żeby sprawdzić, jaki mamy zapach tej herbaty. Zatem zalewamy. No to będzie chyba czajura mocno, nie? Bo to dosyć dużo tej herbaty wziąłem. Wzięliśmy malutką ilość wody, prawda? Zresztą powinno to się zawsze robić, żeby przepłukać herbatę. Smak, znaczy przepraszam, zapach taki dymno-miodowy, bym tak to określił, tej herbaty. I w międzyczasie niech ona się tutaj na spokojnie nam zaparza. Co jeszcze mogę powiedzieć? No to opiszę najpierw również i filiżankę, ponieważ jak widzę, pewnie ta filiżanka jest nowa, więc pewnie ją widzicie po raz pierwszy. Ja tą filiżankę kupiłem, słuchajcie, w Chełmie, w sklepie T&T. To jest również tutaj firma dokładnie Karmani. Ta firma Karmani jest firmą, tak jak mi pani mówiła, angielską, aczkolwiek nie do końca, dlatego że oto widzimy talerzyk tak przy okazji. Dlatego, że ta firma powstała, z tego co wiem, na początku XX wieku.
I właściciele tej firmy przenieśli się do Australii, a później wrócili do Wielkiej Brytanii, generalnie do Europy. I oni tworzyli, prawda, utensylia, czyli głównie filiżanki, prawda, aczkolwiek nie tylko, dla arystokracji i z tego co wiem, to również chyba dla artystów. Notabene taką ciekawostkę Wam podam, że <clears throat> taka jest legenda w mojej rodzinie, nie wiem do końca na ile jest ona prawdziwa, że moja świętej pamięci prapra babcia, można tak to określić, pochodziła, znaczy była po prostu artystką. Była jedną z artystek tutaj z okresu XIX wieku, nazywała się Maria Wisnowska i ona była jedną z dwóch słynnych artystek obok Jadwigi Czaki. Także to jest dosyć znana postać, prawda? Tak jak mówię, nie wiem na ile jest to prawda, jest to legenda. Trochę może jest prawdziwa, dlatego że słuchajcie, <clears throat> prawdopodobnie no być może pewne zdolności artystyczne się przenosi i jedna z moich, prawda, chyba cioć bodajże pisała piękne wiersze, prawda, druga coś tam malowała, trzecia coś tam jeszcze, tak, więc takie zdolności artystyczne w mojej rodzinie są. Ja na przykład też zdarza mi się pisać wiersze, ale tak jak mówię na marginesie. Dobrze, co jeszcze mogę powiedzieć o firmie Karmani? No to to, że tak jak mówię, ona być może tworzy również na zasadzie tak zwanej bone china. Ta filiżanka jest dość ciężka i wydaje mi się, że to może być bone china, czyli w porcelanach tak zwana kostna. Bo bone to jest kość. Po prostu dodaje się tutaj do sproszkowanej kości po to, żeby właśnie ta porcelana była bardziej biała, bardziej, nie wiem, ładniejsza, może cięższa właśnie, coś takiego, tak? Właśnie Anglicy z tego słynęli, właśnie z tego bone china. Dobrze, teraz opiszemy pudełko, bo nie tylko mamy tutaj napisy, prawda, w języku mandaryńskim, bądź też w języku kantońskim, ale również, słuchajcie, w środeczku, jak zajrzymy, ja tego nie będę do końca wyjmował, mamy właśnie o takiej ciudraszce, prawda, zapakowany, papierowej, zapakowaną mamy tutaj herbatę, tak? Mamy również napis China National Native Products, Animal Byproducts, Import, Export Corporation, Guandong Tea Branch. Tu mamy dokładnie o to opisane, prawda? Dokładniuszko.
Również mamy The People Republic of China tutaj. Także piękne komunistyczne pudełko, można się trochę pośmiać, tak? Dobra, zatem pokażę jeszcze, jak wyglądały liście. Serduszko z nich zrobiłem w ogóle, słuchajcie. O. Także będzie dla Was. Tak to wygląda. To są liście. I teraz sobie, prawda, zalejemy herbatę. Wlejemy herbatę po prostu i zobaczymy, jak ona dokładnie smakuje. Już będziemy kończyć powoli film. Także dość drobne liście, jak w Rwandzie bym powiedział. O. Takie jak rwandyjskie, bądź też inne afrykańskie herbaty. Aczkolwiek jest to herbata chińska. I dla herbat chińskich jest zrozumiałe, że są to herbaty na przykład właśnie takie dymnawe trochę. Zobaczmy, jak wygląda właśnie liść. Tutaj rozwinięty już. Wygląda w ten sposób. A z kolei, słuchajcie, właśnie napar. Dosyć ciemny. Ja trochę taką czajurę mocną zrobiłem, ale tak jak widzimy, dość ciemny napar. Taki ciemnawy. Dobra. Zatem próbujemy herbatę. Jak ona smakuje. Skul! Wasze zdrowie. Bardzo dobra herbata, nie wywietrzała. To po pierwsze. Po drugie, ściąga tak trochę na języku. Jest ściągająca. Po trzecie, czuć taki miodowy smak. Taki z dodatkiem właśnie dymu. Taki miodowy dym. Tak można było to określić. Bardzo fajny aromacik. Gdzieś tam z tyłu czuć śliwkę wędzoną. Nie suszoną, tylko wędzoną śliwkę. Dość fajnie odgrzewa. Bardzo fajnie. Ta herbata moim zdaniem świetnie nadawałaby się do... Słuchajcie, wiecie, do czego by się ta herbata nadawała? Ja nie palę, ale ona by się świetnie nadawała do właśnie cygara prawdopodobnie, takiego zwijanego przez ładne, piękne kubanki na udach, przez kubańskie dziewice.
Dobrze nadawałaby się z dodatkiem alkoholu, być może jakiejś czystej wódki, prawda, bądź też spirytusu, dodatkiem właśnie miodu, jako taka góralska herbata. Albo na przykład, no powiedzmy, takiego góralskiego bimbru, czyli tutaj no, śliwowicy łąckiej, jak to się mówi, śliwowica łącka, daje krzepę krasilica, nasza łącka śliwowica. Tutaj byłaby doskonała do tego. Może księżycówka, prawda, z Podlasia. Także tutaj byłoby to ok. Do czego by się jeszcze nadawała? Pod kaczkę na pewno chińską, po pekińsku. Jest to herbata dobrze pobudzająca, ponieważ ja ją piję już któryś raz. Także wiem, że ona pobudza dość dobrze. Co jeszcze tutaj mogę powiedzieć na temat tej herbaty? Pod jakąś gorzką czekoladę by się świetnie nadawała. Pod, powiedzmy, potrawy chińskie, ale takie właśnie potrawy z grilla jakieś na przykład. Pod jakieś bułki na parze, pod tego typu rzeczy. A wiecie, że w ogóle Chińczycy jak najbardziej na parze robią różnego rodzaju, prawda, rzeczy. W tym bułki na przykład również. Moim zdaniem jest to doskonała herbata do poczęstowania gości, prawda. Jest to herbata moim zdaniem również, jakby to powiedzieć, no już taka podchodząca pod herbaty te wyższej klasy. Dlaczego? Dlatego, że tak jak mówię, ma już prawie 30 lat. Także już jakąś tam nabrała swojego takiej okrągłości, tak? Słuchajcie, także możecie spokojnie babcię poczęstować tą herbatą. Dziadziusia też. No i co? No i na koniec Marcin Wiśniarski, jak zawsze, dobra, a tutaj nawet genialna herbata. Szczęść Boże! Aż chce się pić, naprawdę. Świetna herbata. Genialna. A jeszcze zobaczcie, jakie fajne kwiatuszki. Z Bogiem. Marcin Wiśniarski, świetna herbata.